Siemanko, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa TV. Ja oczywiście jestem Kinetyk i dzisiaj przychodzę do was z kolejnymi typami na mecze piłkarskie. A same typy, no jak zawsze, najlepsze, bo moi drodzy, ostatni zakład po raz kolejny nam się zazielenił, a więc ponad 200 zł z tego kuponu wyjęte. Remis bezbramkowy w meczu Leicester z Aston Villą i tutaj mówiłem, że w tym spotkaniu ciężko jest przewidzieć faworyta, ciężko przewidzieć to, jak ten mecz będzie wyglądał, natomiast ja spodziewałem się tego, że tutaj może być remis, no i ten remis faktycznie padł, później zwycięstwo oczywiście Manchesteru City z Watfordem. Ponownie cieszę się tutaj, że nie obstawiałem jakiegoś zwycięstwa City do zera, bo Watford jednak tą bramkę zdołał wcisnąć, tylko że po prostu obstawiłem over 1,5 gola, 1,25 wiadomo, to był akurat ten mecz na podbicie kuponu. No i ostatnie spotkanie, tutaj łatwe zwycięstwo też, tak jak przewidywaliśmy sobie na odcinku, Leverkusen z Greuther Fürth. No i tutaj odeszliśmy od tej zasady, że Greuther Fürth nie traciło bramek na swoim terenie od jakiegoś czasu, albo traciło ich mało. Tutaj jednak 4-1, gładkie i no takie dosyć pewne zwycięstwo aptekarzy. Dzięki temu my zarabiamy 210 zł, no i możemy rozpocząć naszą progresję zupełnie od nowa. Natomiast zanim ją rozpoczniemy, no to oczywiście nasz dzisiejszy mecz specjalny. I będzie to spotkanie, słuchajcie, z Ligi Hiszpańskiej, jedyne spotkanie Ligi Hiszpańskiej dzisiaj, Barcelona z Rayo Vallecano. Nie chciałem dawać tutaj spotkania na przykład Liverpoolu z Evertonem, o którym zaraz porozmawiamy, bo będzie na naszym kuponie, z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że będzie na naszym kuponie, a po drugie ze względu na to, że jest o 17:30, a ja wolę Wam dać trochę więcej czasu na zobaczenie tego odcinka i obstawienie tego meczu, bo przypominam, że mecz specjalny oznacza możliwość zarobienia 50 zł za skomentowanie tego odcinka. Wystarczy w komentarzu wytypować wynik tego spotkania, napisać minutę strzelenia pierwszej bramki, a także dopisać swój nick na SUPERBET. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik meczu oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszego gola, zgarnia na swoje konto właśnie doładowanie o wartości 50 zł. Co więcej, moi drodzy, jeżeli jeszcze konta na Superbecie nie macie, no to przypominam, że możecie je założyć z linku w opisie. Z kodem PBVIP zyskujecie pierwszy tydzień bez ryzyka do 500 zł, podwojenie waszego pierwszego depozytu do 50 zł oraz oczywiście freebet za 34 zł, czyli darmowy zakład za 34 zł, który dochodzi na wasze konto, więc gorąco, gorąco i serdecznie polecam, zachęcam. Także pamiętajcie, Barcelona kontra Rayo Vallecano, raczej Duma Katalonii jest tutaj faworytem, aczkolwiek Rayo Vallecano lubi zrobić, lubi nam sprawić, tak nazwijmy, jakąś niespodziankę co jakiś czas. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy już do naszego dzisiejszego kuponu. Co ciekawe, ja zwykle tą progresję robię z trzech zdarzeń. Dzisiaj będą dwa zdarzenia trochę wyżej ocenione, trochę po wyższym kursie, natomiast wydają mi się one dosyć ciekawe. Zaczynamy, tak jak już mówiłem, od spotkania Liverpoolu z Evertonem. Przez chwilę myślałem, żeby może postawić na Chelsea w meczu z West Hamem, ale gdzieś tam ta porażka z Arsenalem Mnie skutecznie od tego odciągnęła i stwierdziłem, że postawię sobie tutaj na derby Liverpoolu. Wydaje mi się, że Liverpool oczywiście, będąc teraz w no jednak tej pozycji gonienia mistrza, czyli gonienia Manchesteru City, 76 punktów obecnie, jeden mecz zaległy, także wiadomo, tutaj może być 79, właśnie tym meczem będzie spotkanie z Evertonem. Będzie musiał wygrać to spotkanie. No i chciałem postawić, że wygra do zera, natomiast to się za bardzo nie opłaca. Obstawimy po prostu, że druga drużyna nie strzeli bramki, no żeby się zabezpieczyć przed ewentualnym wynikiem 0-0, którego raczej się nie spodziewam, chociaż nie zdziwiłbym się jakoś bardzo, bardzo mocno. To znaczy, zdziwiłaby mnie każdy wynik meczu, w którym Liverpool nie wygrywa, bo wiadomo, że jest to maszyna do wygrywania obecnie. Natomiast postawię sobie po prostu, że Everton bramki nie strzeli, bo wygrana Liverpoolu do zera jest punktowana jako 1,85, więc te 0,05 nie jest warte do końca tego ryzyka właśnie, więc no tabelę znacie, Everton broni się przed spadkiem, teraz ewentualna porażka sprawiłaby, że jedynie jeden punkt nad strefą spadkową. No i powiem szczerze, że tutaj pomiędzy Burnley, pomiędzy Evertonem te ostatnie kolejki będą bardzo, ale to bardzo ciekawe. Oczywiście jeszcze trochę meczów przed nami, tutaj się może to wszystko odwrócić, nawet Leeds może być jeszcze zagrożone, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, oby Leeds się utrzymało, no bo wiadomo, zespół Mateusza Klicha, więc oby sobie poradzili. No i drugim spotkaniem dzisiaj będzie spotkanie Lazio z Milanem, to jest też spotkanie, które myślałem, żeby dać jako mecz specjalny, ale po raz kolejny sytuacja sprawia, że jest to jednak mecz drużyn, które są na naszym kuponie, więc nie będę ich wrzucał do meczu specjalnego. Tutaj sobie postawimy, słuchajcie, podwójną szansę, także coś, co jeżeli oglądacie i śledzicie mój kanał, to wiecie, że bardzo lubię stawiać. Podwójna szansa oraz liczba goli. Obstawimy sobie, że Milan to spotkanie wygra bądź zremisuje i padnie w nim poniżej 4,5 bramki. To są drużyny mimo wszystko bramkostrzelne, natomiast myślę, że akurat w tym spotkaniu, szczególnie, że to spotkanie rozgrywane w Rzymie, aż tak wielu bramek nie uświadczymy. Dzięki temu, moi drodzy, 2,95 jeżeli chodzi, 2,92 jeżeli chodzi o nasz kursik, 25 zł stawiamy, bo rozpoczynamy nową progresję, także ten zakładzik już w tym momencie jest postawiony i miejmy nadzieję, że się zazieleni. A Wam bardzo serdecznie dziękuję jak zawsze za oglądanie tego odcinka, jak zawsze mam nadzieję, że on się podobał i jak zawsze na sam koniec zapraszam również do zostawienia łapki w górę oraz do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z materiałami, które dla Was tworzę. Także dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się, na razie!